Witam Was serdecznie. W moim dzisiejszym czytaniu dowiecie się, co myślą o Tobie w pracy. Twój szef, szefowa albo em, osoby z Twojej pracy. Nie albo i. I osoby z pracy. Także pierwsza grupa, druga, trzecia do wyboru. Zacznijmy czytanie. Jeżeli już zdecydujecie się na wybór grupy i zobaczymy, co myślą osoby z pracy, co myśli szef, szefowa, przełożony. No to startujemy. Nie grupo pierwsza, co myśli o Was Wasz szef? Diabeł to jest pierwsza karta, która tutaj się pojawia. Ona już tutaj się tak przewijała, jak ja zaczęłam tasować w ogóle. Mamy przebudzenie, to jest... Yy, um, Sąd ostateczny w oryginale karta i mamy asa materialsów, asa pentakli. No takie tutaj to jest, można by powiedzieć, dosyć karmiczne. To tak jakby był jakiś potrzebny przełom. Może tutaj, jeśli chodzi o tą relację, to ma coś nauczyć może ciebie, tą osobę. Tutaj mamy takie obawy, napięcia, nawet presję, tak? Tu jest jakieś uwikłanie ewidentnie, jakieś może schematy, może stres, konflikty. Więc może twój szef myśleć albo widzieć, że coś ciągnie może grupę w pracy w dół, jakaś, że trudna tutaj jest energia, tak? Że ty tutaj odczuwasz też to i że tutaj u ciebie to jest albo jakiś nawyk, jakiś lęk, zmęczenie, że ty jesteś tutaj poblokowany, poblokowana ze względu na otoczenie w pracy. Ale ta osoba też widzi w tobie potencjał, że jesteś potencjałem grupy, że ty masz możliwość rozwoju, że możesz zacząć coś nowego, że masz kompetencje i ta osoba, twój szef przełożony, widzi, że może w ciebie też zainwestować, tak? Czas, uwagę, zasoby, tak? Ale też tutaj zastanawia się, co tutaj nie działa, tak? Dlaczego tak się dzieje, jak się dzieje w tej, w tym otoczeniu, bo coś tutaj nie gra. Jakieś tutaj są um, może niezdrowa rywalizacja, stres, tak? Tak jakbyś ty była albo był tak jakby uwiązany negatywnymi może przekonaniami, albo może się poddajesz presji, rozproszeniu, Trochę tak jakby ta osoba widziała w tobie e, możliwości, ale że ty ich nie pokazujesz w pełni, bo coś cię hamuje, tak? Że coś cię trzyma tutaj w miejscu. To może być wszystko. Sytuacja rodzinna jakoś powoduje, że może ty się nie rozwijasz w pełni, może stoisz w miejscu, może generalnie to otoczenie w pracy, tak? Że tutaj widzi ta osoba, że ty jakby rozkwitasz, że się dopiero otwierasz. Też mi się to kojarzy z takim scenariuszem, że ty może jesteś nową osobą, bo ten as, tak? Że jesteś takim powiewem trochę świeżości, kimś nowym, w kogo warto inwestować, a może ta osoba widzi w tobie schematy z poprzedniej pracy, że ty w jakiś sposób działasz, który wskazuje, że w poprzednim środowisku pracy było no tak niefajnie, tak? Ale że ty masz taką stabilność, umiejętność budowania czegoś wartościowego, e, i że tutaj jakaś w tobie zachodzi też transformacja, że ty dojrzewasz zawodowo też, że może zaczynasz widzieć siebie, tak? Bardziej tak jako um, no, osobę z większą ilością talentów, z potencjałem. Um, tak jakby tutaj ta osoba widziała, że może za jakiś czas ty pokażesz taką nową wersję siebie, tak? Um, ale tu musisz coś siebie wydobyć, tą wewnętrzną blokadę, wyzbyć się tego, tak? Tutaj coś widzi twój szef, szefowa, że ciebie blokuje. Dobra, a inni pracownicy jak ciebie widzą? I teraz tak, jeżeli wy macie swoją działalność, no to tutaj bardziej zapytanie, co twoi klienci myślą o tobie, tak? Tutaj będzie dla was bardziej rezonowało. A z kolei jeśli macie tak w grupie pracujecie, no to tutaj będzie bardziej pod podejście pracowników. No tu pierwsza karta to jest rydwan. No taka pozytywna karta, że tutaj, no czy idziesz do przodu, tutaj po jakichś trudnościach. O, cesarz nawet. No proszę. Cesarz i mamy cztery inspiracje. Mhm, okej. Taka mocno ognista energia. Może ty jesteś strzelcem, baranem albo e, lwem. Tu w szczególności to bym powiedziała nawet lew, ale też może rak. Tutaj to jest energia silna bardzo, tak? No taka przywódcza bym nawet powiedziała, bardzo zdecydowana, no cesarz to w ogóle. Ale mm, widzą cię albo klienci, albo mm, współpracownicy jako osobę pewną siebie, Osobę, która może czasami być dominująca albo idąca zbyt naprzód, ale też taka skuteczna, tak? Może nawet intensywna w pewnym sensie, ale widzą w tobie lidera, kogoś, kto wnosi porządek, zasady, ktoś, kto jest taki no poważny i konsekwentny, no i też tu respekt. Tu widać, no cesarz to już bardzo tutaj dobra karta, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. No i tutaj współpracownicy albo klienci lubią z tobą pracować, że ty wnosisz taką wspierającą energię, ktoś, z kim można no, tworzyć taki fajny team, tak? Fajną drużynę, że budujesz takie współczu- współczucie, poczucie wspólnoty, tak? Czyli tutaj dynamiczność, skuteczność i taka autorytatywność, bym nawet powiedziała. Tak to tutaj wygląda dla Was, grupa pierwsza. Zobaczmy grupę drugą, jak Was widzi szef, szefowa. Tutaj to się mogło dużo osób z pierwszej grupy może zaglądać, bo mi się wdzierały tutaj karty z pierwszej grupy. Bardzo tak bym powiedziała nawet natrętnie, ale tutaj przetasowałam, żeby jeszcze się upewnić, bo pierwszorzędnie to no tutaj taka mocna karta królowej yy, Pentakli. Piękna ta karta jest. Piękna królowa. No tutaj bardzo pozytywna karta w sensie finansowym, zawodowym. Znowu ten as materialsów i dziewięć, no, no to takie, ja tu widzę osoby, które mogą mieć swoją działalność, osoby, które mm, nawet jak pracują gdzieś dla kogoś, to wy coś też robicie indywidualnie. Tutaj widać kogoś przedsiębiorczego, kogoś niezależnego finansowo. No bo tak, jeżeli tutaj mówimy o hmm, osobie takiej pracującej dla kogoś, no to, że jesteś osobą takim samograjem, samodzielną osobą y, rozsądną, y, ktoś, kto y, swoimi obowiązkami i czasem też dobrze zarządza, ktoś też taki odporny emocjonalnie, ale też pomocny i opiekuńczy czy wobec innych, że dajesz poczucie bezpieczeństwa innym, tak? Że tutaj ono daleko ci do chaosu, że ty nie potrzebujesz nadzoru, że po prostu mądrze i z głową działasz, ale też masz, no właśnie, ten duży potencjał rozwoju. Może dlatego to też trochę może rezonować z grupą pierwszą, bo tam też szef widział potencjał.
Może tutaj jakiś nowy projekt, może jakieś nowe zadania się pojawią. Takie jakby zielone światło, tak? Że warto Cię promować, szkolić, na jakieś szkolenia wysyłać. Więc no tu tutaj w ogóle dziewięć pentakli to ktoś w zupełności kompetentny, nawet tutaj ktoś z taką elegancją, tak? Tutaj może być tak, że ty jesteś specjalistą w swojej dziedzinie, że już tutaj takie mi się nasuwa określenie z niejednego chleba, e, <laughs> z niejednego pieca chleb jadłeś, jadłaś. E, ale tutaj to też jest coś takiego jak dawanie firmie prestiżu, tak? Że dbasz o jakość, o szczegóły. Tutaj może jakieś panny koziorożce, byki, no ale to tutaj taka precyzja mi się panny pojawia. E, no ale generalnie taki wysoki standard pracy. Mm, zauważa twój szef, szefowa, że jesteś osobą stabilną, wartą inwestycji. Ktoś, kto jest doświadczony i profesjonalny, tak? I tak mi się tu kojarzy jakby trochę taki mm, ktoś, kto może gdzieś na zlecenie pracuje, też tak mi się kojarzy. A jak się y, widzą y, pracownicy inni albo y, klienci? Ja też czuję, że tu może być rynek taki konkurencyjny i tutaj ty dlatego musisz dbać o, o to, żeby wszystko było na poziomie dobrym, na pełnych obrotach. Osiem emocji. Hmm. Jak cię widzą klienci lub pracownicy. I jakoś tak topornie trochę te karty wychodzą. A zobaczcie, tu jest podobnie. Tu mi się kojarzy to coś z zaćmieniem słońca. Tutaj trochę tak jakby z zaćmieniem księżyca. Tutaj słońce. Mamy tutaj cztery materialsy. Takie tutaj karty. Hmm. Generalnie osiem ym, pucharów to jest taki dystans emocjonalny. Tam jest w oryginale ta karta, ta osoba gdzieś tam idzie dalej, tak? Czyli tutaj tak jakby mogli myśleć, że ty trzymasz dystans, że emocjonalnie nie jesteś dostępna, dostępny tak w pełni, albo że ci trudno odczytać. Może to też dotyczyć tego, że ty się nie angażujesz w plotki, w jakieś niepotrzebne dramy i tak osoby y, ciebie widzą.
Albo że się odsuwasz od zespołu. No ale pamiętaj, że to jest takie odczucia mogą być jakichś tam osób w grupie, tak? Albo że ty robisz swoje i odchodzisz. Takie no jakby na zasadzie przychodzisz do pracy, robisz swoje, wychodzisz, tak? Tak cię mogą widzieć te osoby. Ale też widzą cię jako kogoś ambitnego, z taką wizją, ktoś, kto planuje tak dalekosiężnie, że masz taki dar strategiczny, strategicznego myślenia i że tutaj masz taki plan całościowy, a nie tylko takie, nie skupiasz się tylko wyłącznie na jakichś drobiazgach, że szukasz kierunku, tak? Że jakby szerzej myślisz, tak? Albo że celujesz wyżej niż inni. Ale też mogą Cię widzieć inni klienci, pracownicy jako taką osobę bardziej ostrożną, osobę niechętnie dzielącą się informacjami. Generalnie tak jakbyś właśnie był, była trochę taka zamknięta, oszczędna w słowach, ale trochę może nie do końca taką elastyczną osobą, tak mogą też em, Cię widzieć, taką zachowawczą, ostrożną, chroniącą swoje e, zasoby. No i jako kogoś też takiego em, ambitnego, spokojnego, bardziej na swoich zasadach, że nie dopuszczasz wszystkich zbyt blisko. No, to tak tu wygląda dla Was, grupo druga. No i zobaczmy następną grupę. Jak Cię widzi Twój szef. Hmm. Mamy pazia mieczy, czyli ktoś taki, kto może mieć cięty język, wygadany, to może, tak możecie twój pracodawca widzieć. No ale zobaczmy jeszcze tu dodatkowe karty. Ktoś, kto ma dobre takie jakby argumenty, wie co powiedzieć w danym momencie. Mamy tutaj muzę inspiracji. No jeszcze sobie wyciągnijmy. I mamy tutaj hmm, siedem materialsów. Takie coś tutaj. Jeszcze bym tutaj zinterpretowała tego pazia mieczy jako kogoś takiego mm, dociekliwego, kogoś, kto tak y, zwraca uwagę na szczegóły, albo często zadającego pytania, tak? Ktoś taki ciekawski. Y, ale może czasami też y, pracodawca widzi cię jako kogoś, kto tak nadmiernie analizuje, ktoś taki czujnie obserwujący otoczenie. Tutaj to jest też karta symbolizująca intelekt, tak? Szybkie myślenie, świadomość zawsze, co się dzieje dookoła, przenikliwość.
Ale też, że trudno cię tak zbyć, spławić, że będziesz um, wiercić dziurę w brzuchu, póki nie uzyskasz odpowiedzi albo nie powiesz swojego. To tak też cię może widzieć twój szef, um, ale też tutaj jako osobę taką, no, inspirującą, kreatywną, yy, odważną, że ty tutaj tak jakbyś ty, albo jakbyś ty miał, miała zawsze coś do powiedzenia i jak na przykład inni nie mówią, to ty zawsze mówisz, zawsze coś zauważysz, ale też tutaj, że masz taką wizję i takie też zdolności przywódcze, przywódcze, przywódcze. Ajku, ten polski to naprawdę przywódcze. E, więc tu widzi w tobie potencjał takiego lidera, że taki ogień też wnosisz, inicjatywę, no tutaj tak mamy ogniście, prawda? Taki trochę fighter. Yy, trochę tak jakbyś wnosił, wnosiła wszystko w ruch, tak? E, że nie jesteś tylko od wykonywania zadań, tak? Że tutaj jest dużo takich kreatywnych pomysłów z twojej strony, dociekliwości, ale też, że ty pracujesz tak systematycznie i w swoim tempie też dojrzewasz, tak? E, że twój wysiłek rzeczywiście przynosi efekty. E, no i że jesteś też taką osobą rozsądnie planującą, cierpliwą. E, więc ma ta osoba do ciebie zaufanie, tak? No i tutaj dalej pracownicy i klienci, jak ewentualnie cię widzą. Zobaczmy, jak cię widzą klienci lub pracownicy, współpracownicy. <laughs> Głupiec. Czyli ktoś czasami taki może, no, odważny, ale może za, za bardzo. Tak jakbyś trochę się porywał, porywała z motyką na słońce. Osiem inspiracji. Tu jest dużo ognistej energii, więc może jakieś lwy, szczelce, barany. O, królowa emocji. No proszę. Ciekawe zestawienie. No tutaj to z kolei mamy taką bardziej też empatyczną stronę, zwłaszcza ta królowa emocji, że ty potrafisz wysłuchać, załagodzić napięcia. Nie wiem, może tu jest jakaś praca właśnie z tym związana, z jakąś pomocą, tak? Tu mogą być terapeuci, psycholodzy, e, pielęgniarze, fizjoterapeuci, jacyś opiekunowie, może jakaś, jakieś mm, biuro mm, Jakieś konsultacje, pomoc, wsparcie, może nauczyciele też, jakaś praca może też artystyczna, ale tutaj taki jakbyś tutaj była osobą taką kojącą, tak? Że można przyjść do ciebie z problemem i ciebie naprawdę zrozumieją. Więc jeżeli chodzi o klientów, to tak, że budzisz zaufanie bardzo duże, no ale tutaj też u pracowników możesz budzić, tak? Że do ciebie przyjdzie na pogaduchę, wygada się ta osoba i ci ufa. Ale to też właśnie ten głupiec, to taki wolny duch, że ty jesteś taka, albo jesteś taki otwarty, odważny, spontaniczny. Takie właśnie czasem ja mam wrażenie, że mogą myśleć nawet niektórzy, że no ja bym tak nie potrafił, ja bym tak nie zrobił, ja taki nie mam, nie mam takiej odwagi, tak? Nie boi się, że nie boisz się zaczynać od nowa, próbować czegoś nowego, że tutaj idziesz, to tak jakby ona sobie sama idzie, nie? Tak trochę na pierwszy ogień, o. No i że jesteś taką osobą, która jak gdzieś tam się zgłosi do jakiegoś zadania, dobra, no to się zgłaszam, nie ma problemu. I tutaj też widać taką jakby, widzą w tobie osobę autentyczną, taką pełną ciekawości, ale też takiego indywidualistę, że tam ja po swojemu y, robię, tak? Więc tutaj jest taka lekka, pozytywna energia bardzo, yy, nawet bym powiedziała nieformalna, ale też ty jesteś taką osobą szybką w działaniu według yy, otoczenia, taką zdeterminowaną, nastawioną na cel i że się przebijasz tak jakby przez przeszkody, tak? Że potrafisz działać pod presją, taki zryw w tobie energii zauważają, e, że robisz dużo i szybko. Tak? Czyli tutaj empatia, taka świeżość, świeżość, autentyczność i dynamika, tak? Przebojowość taka. No dobra, tutaj mamy tak dla Was grupy. Pierwsza, druga, trzecia. Dajcie mi znać, na ile rezonowało. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. I do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Na razie.